W Hongkongu w cieniu tragicznego pożaru odbywają się wybory parlamentarne. Społeczeństwo wybiera dziewięćdziesięciu deputowanych, z czego jedynie dwadzieścia miejsc przypada na bezpośrednie głosowanie powszechne. Cały proces odbywa się w ramach restrykcyjnych zasad wprowadzonych przez Pekin od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Eksperci przewidują niską frekwencję, mimo apeli szefa rządu Johna Lee, który zachęcał mieszkańców do udziału, podkreślając, że ich głos może wspierać reformy i pomagać ofiarom niedawnej tragedii. Miasto nadal opłakuje sto pięćdziesiąt dziewięć osób, które zginęły w pożarze z dwudziestego szóstego listopada, najbardziej śmiercionośnym od dekad.
係 我施政嘅最終目標，讓 市民有更好嘅住。
Społeczeństwo domaga się odpowiedzialności władz, większej przejrzystości i skuteczniejszego nadzoru nad bezpieczeństwem budynków. W odpowiedzi rząd zapowiedział projekt ustawy przewidujący odbudowę zniszczonych obiektów oraz powołanie niezależnej komisji, która ma wyjaśnić przyczyny katastrofy.